Pan Bóg jest dobry, szczególnie dla mnie, ale nie dlatego, że ja jestem jakaś szczególna, tylko dlatego, że można by tak rzec, przyjęłam Jego ofertę. I On w sumie ma podobną ofertę dla każdego z nas, każdego z ludzi, tylko wystarczy ją przyjąć. I dzisiaj troszkę właśnie o tej ofercie, w sumie jak to było, jak ja przyjęłam tą jego pierwszą ofertę, bo potem w życiu z Panem Bogiem jeszcze miałam dużo różnych ofert, no i będę o nich po kolei opowiadać, ale ta pierwsza była taką właśnie w ogóle, wydaje mi się, fundamentem tego, co się tam zaczęło między nami dziać. Ostatnim razem opowiadałam o takich wydarzeniach z mojego dzieciństwa, które pokazywały moją swobodę w relacjach z Panem Bogiem. Natomiast myślę, że wtedy to ja go trochę traktowałam jak taki, trochę brzydko mówiąc, automat. W sensie, że ja się modlę, trochę tak właśnie wrzucam modlitwę i dostaję to, o co się modliłam. No i trochę to tak działało, znaczy ja wiedziałam, że to jest osoba, ale tak jak dziecko przychodzi do taty i mówi, tato, daj mi lizaka, i tam się nie zastanawia nad jakimiś głębszymi <laughs> tematami w tej relacji, skupia się mocno na tym lizaku. Tak ja myślę, że trochę tak podchodziłam do Pana Boga, nie? Że widziałam, że to działa. Ja też mu byłam wdzięczna i dziękowałam za to wszystko, co dostaję. Natomiast tam nie było jakby takiej myśli, co on w tym wszystkim, co on chce i tak dalej. No wiadomo, że byłam też dzieckiem i trochę prościej patrzyłam na świat. Natomiast tak mniej więcej w wieku 12 lat albo 13 byłam na takim obozie chrześcijańskim. I tam na tym obozie, na jednym z wykładów, wykładowca użył takiego wersetu: nie każdy, kto do mnie mówi, Panie, Panie, wejdzie do Królestwa Niebios, tylko ten, kto pełni wolę Ojca mojego, który jest w niebie. I to jest z Ewangelii Mateusza z 7 rozdziału, to jest chyba 21 werset. No i ja wtedy miałam taką refleksję, że chyba to rzeczywiście jest tak, że ja tylko wołam Panie, Panie. Że nie interesuje mnie dalsza część, tylko właśnie w jakichś moich potrzebach, w jakichś moich zmartwieniach, no to wołam Panie Boże, pomóż, albo Panie Boże, daj mi. Natomiast jeśli chodzi o pełnienie tej woli, która tam jest w dalszym wersecie, nie? Tego, co Pan Bóg od nas chce, też ma jakieś tam wobec nas plany, że ja nie za bardzo w ogóle nad tym się zastanawiam. I Trochę mi to dało do myślenia, bo tam jest, że osoba, która tylko woła Panie, Panie, nie wejdzie do Królestwa Niebios, nie? I sobie pomyślałam, ja nie wiedziałam, że to jest aż taka poważna sprawa, nie? No i doszłam do wniosku, no nie, to trzeba jakoś inaczej zrobić. I doszłam do wniosku, że dobra, Panie Boże, ja chcę rzeczywiście wypełniać też tą drugą część wersetu. Ja chcę, no, wypełniać Twoją wolę. Więc przyjmuję tą Twoją ofertę <laughs> i słucham, co masz dla mnie. Ale to też tak było, że jakby przy tym była cała taka myśl o tym, że ja nie jestem doskonała. Nie? Że ja jednak potrzebuję też takiego Bożego wskazania, co ja mam robić w swoim życiu, żeby było dobrze. Bo to już był taki czas, że zaczynałam się zastanawiać właśnie, jak to swoje życie pokierować, gdzie iść, w którą stronę. Oczywiście to były jakieś tam pierwsze myśli takiego dziecka, ale już zaczęłam o tym myśleć. No i to mi się ukazało jako taka oferta właśnie Pana Boga. Słuchaj, Ania, ja cię poprowadzę. Nie? Moja wola naprawdę jest dla ciebie najlepsza. I to trochę na takim przykładzie mi Pan Bóg <laughs> powiedział. Trochę śmieszne, ale że tak jak konstruktor pralki, nie? Że pralka może być stolikiem, może być szafką, w której ktoś tam trzyma jakieś rzeczy, ale to nie jest wykorzystanie pełnego potencjału pralki. Nie? No. A konstruktor dla pralki zaplanował to, żeby ona mogła prać pranie. Nie? I to czasami nawet na różnych programach. No i Pan Bóg mi tak pokazał, że On jest moim konstruktorem i On ma dla mnie plan, który będzie w stanie wykorzystać różne możliwości, moje zdolności, które On mi dał. I sobie pomyślałam, super ekstra, super ekstra, <laughs> bardzo miło, zgadzam się. No, przy tym też to był taki moment, że właśnie tak, zorientowałam się, że nie jestem idealnym człowiekiem i potrzebuję Bożego prowadzenia, potrzebuję Jego mądrości i też potrzebuję Jego przebaczenia. Nie? Bo widziałam też to, że ja jestem, no, że mam różne swoje uchybienia i wtedy tam na tym obozie poprosiłam go, jakby od tego się zaczęła taka nasza relacja, bym powiedziała, bardziej świadoma, że on mi, ale ja jemu też. Nie? Że to nie jest tylko w tą jedną stronę, że on mi, Ale właśnie przyjęłam tą jego ofertę współpracy, tak to nazwijmy. No i zaczęłam też być nastawiona, jakby słuchać tego, co on chce dla mnie. Nie? I jasne, my mamy w Biblii bardzo dużo wskazówek, jakby czego Pan Bóg chce od nas w sensie takiego moralnego postępowania. Natomiast tutaj to chodziło o to właśnie, co Pan Bóg ma dla mnie, dla mojego życia, tak konkretnie, indywidualnie dla mojego życia. Nie? I najfajniejsze jest to, że On naprawdę dla każdego człowieka ma indywidualne takie kroki, wskazówki, które potem obrazują cały taki naprawdę fajny plan. Bo Bóg naprawdę wie, co jest dla nas fajne, co On nas włożył, jakie pragnienie, jakie myśli i chce, żebyśmy mogli to realizować i przy tym mieć z tego satysfakcję. I to naprawdę jest bardzo fajna rzecz, także polecam przyjęcie takiej Bożej oferty. No dobra, to na tyle na dziś. Zachęcam do rozważenia Bożej oferty.